Czy zależy Ci w przyszłości na znalezieniu ciekawej pracy? Pytanie raczej retoryczne. W czasach rosnącego bezrobocia i podwyższenia oczekiwań pracodawców w zakresie poziomu wiedzy i umiejętności pracowników. Już jako uczeń gimnazjum możesz zadbać o swoją przyszłość zawodową, wybierając kierunek Organizacja reklamy, nowoczesny, innowacyjny i jedynie w naszej szkole w regionie.
So what? I keep 'em rolled up, sagging my pants, not caring what I show.
Absolwenci tego kierunku pracują w agencjach reklamowych, biurach reklamy, prasy, radia i telewizji oraz w działach reklamy, promocji i marketingu przedsiębiorstw.
Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Keep me some 501 jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers, and smoke them hoes down to they stingers.
Ale właściwie każda praca będzie w zasięgu ręki, bo dzięki temu kierunkowi będziesz umiał sprzedać swoją wiedzę i
You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking grade A.
17 again, peach fuzz on my face.
umiejętności. W zależności od zainteresowań rozwiniesz swój talent i umiejętności w zakresie grafiki komputerowej, fotografii, rysunku, wideofilmowania i montażu filmów.
Looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my God, I'm on the chase. Chevy, it's getting kinda heavy. Irrelevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away. Zipping the safe, flipping for pay.
Przykładem jest film, który teraz Państwo oglądacie, umiejętność prowadzenia negocjacji i nawiązywania kontaktów.
Tipping like I'm dripping in paint. Up right four blunts like Khalifa, put the weed in the hey.
Zajęcia wykłada m.in. grafik i fotografik, prowadzący własną agencję reklamową Stanisław Mulewicz. Ten kierunek rozwinie Twoje zainteresowania i pozwoli przygotować Cię do życia w warunkach współczesnego świata w zmieniającym się rynku pracy. Zapraszamy na nasz kierunek.
And I don't even care, cause if me and my team in here, it's gonna be some weed in the air. Tell 'em, Mac.
Blowing everywhere we going, and now you knowin' when I step right up, get my lighter so I can light up.
That's how it should be done. Soon as you thinking you're down, find how to turn things around. Now things are looking up.
From the ground up, pound up this Taylor gang. So turn my sound up and mount up and do my thing.
Now I'm chilling, fresh out of class, feeling like I'm on my own and I could probably own a building. Got my own car, no job, no children. Had a size project, me and Mac killed it.
THC, MAC, DEV, HD3, hi, it's me. This is us. We gon' fuss and we gon' fight and we gon' roll and live our life.
So what we get drunk, so what we smoke weed, we're just having fun, we don't care who sees. So what we go out, that's how it's supposed to be. Living young and wild and free.
Yeah, roll one, smoke one.
But that was love and it's an ache I still remember. You can get addicted to a certain kind of sadness, like resignation to the end, always the end.
So when we found that we could not make sense.
W Technikum Architektury Krajobrazu uczymy się projektowania ogrodów i zagospodarowania terenów zieleni. Bardzo często lekcje przeprowadzane są w terenie.
Uczymy się rozpoznawać różne gatunki roślin i wykonywać rysunek. Organizowane są także wycieczki tematyczne, które pozwalają nam lepiej zrozumieć dany temat.
Do ideału za daleko, tysiąc, a może więcej lat. Chociaż posuwasz pełną parą, w kieszeni drobny mak. Wielka wygrana ci się marzy, naiwnie wierzysz w jakiś cud. Ułożyłbyś się nawet z diabłem, byleby zgarnąć łup.
Pieniądze jednak to nie wszystko, choć na nich twardo stoi świat. Liczy się ktoś, kto jest wciąż blisko, nawet gdy
Technikum ekonomiczne pozwala uczniom kształtować następujące umiejętności.
Posługiwanie się pojęciami ekonomicznymi, rozumienie funkcjonowania gospodarki,
Zakładania i prowadzenia firmy,
organizowania pracy własnej i niewielkich zespołów,
prawidłowego sporządzenia pism i dokumentów.
Po zakończeniu nauki w technikum i zdaniu egzaminu zawodowego mamy drogę otwartą dosłownie wszędzie. Z naszym wszechstronnym wykształceniem ekonomicznym możemy podjąć pracę we wszystkich jednostkach gospodarczych,
takich jak zaopatrzenia i zbytu,
handlu,
marketingu, w kadrach i płacach.
Technikum żywienia to profil oferujący przygotowanie do pracy w zakładach gastronomicznych typu otwartego, np. restauracje, bary, oraz typu zamkniętego, np. różnego rodzaju stołówki szkolne, pracownicze w domach opieki społecznej. Kształcenie w tym kierunku daje możliwości założenia własnej działalności gospodarczej oraz możliwości kontynuacji nauki na uczelniach wyższych. Nauka w technikum trwa 4 lata i kończy się egzaminem maturalnym i zawodowym. Po pozytywnym ukończeniu danego kierunku uzyskuje się wykształcenie średnie i tytuł technika żywienia i gospodarstwa domowego.
A galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vem? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Epa! Cheio de delícias aqui, hein? Sábado na balada, hey! A galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, né? Epa! Eu quero ouvir a galera, hein? Vamos caprichar, simbora comigo, vai. Nossa, o quê? Ai. Delícia, delícia, assim você me mata, hein? Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Delícia! Se eu te pego, hein? Vá! Nossa!